Kim jest Teknoman?
Teknoman!
To bohater, który stał się jedną z ikon lat dziewięćdziesiątych. Teknoman to amerykańska adaptacja japońskiego anime Uchu no Kishi Tekkaman Bredo stworzonego przez Tatsunoko Production. Amerykańską wersję stworzyła Saban Entertainment, twórcy takich hitów jak Power Rangers czy Spider-Man T A S. Seria była emitowana na całym świecie, a w Polsce mogliśmy ją oglądać z dubbingiem na stacjach T V cztery oraz nieistniejącej już stacji Jetix.
Ziemia nigdy nie będzie twoja, dopóki ja istnieję.
Akcja rozgrywa się w roku dwa tysiące osiemdziesiątym siódmym, kiedy Ziemia zostaje zaatakowana przez kosmiczne istoty znane jako Venomoidy, którzy używają biomechanicznych stworów znanych jako krabopająki, aby przejąć kontrolę nad planetą. Głównym bohaterem jest Blade, który w wyniku eksperymentów przeprowadzanych przez Venomoidów został przemieniony w wojownika Teknomana, wyposażonego w futurystyczną zbroję i niezwykłe moce. Jako Teknoman, Blade walczy z Venomoidami, starając się ocalić Ziemię, ale także zmaga się z własnymi traumami i osobistymi tragediami. Amerykańska wersja jest także ocenzurowana, co oznacza, że niektóre sceny i wątki z oryginału zostały zmienione lub pominięte, więc dla pełnego obrazu warto zobaczyć też oryginał. Seria wyróżnia się mroczną i dojrzałą fabułą, zaawansowaną technologicznie zbroją oraz dynamicznymi scenami walki. Jeśli kochasz science-fiction, mecha i epickie walki w kosmosie, Teknoman to coś dla ciebie. Odkryj fascynujący świat tego kultowego anime i przekonaj się, dlaczego zdobyło serca widzów na całym świecie.